Trwa aukcja charytatywna zorganizowana przez Fundację Będzie Dobrze. Wszystkie dostępne przedmioty można obejrzeć na facebookowym profilu fundacji, a cały dochód ze sprzedaży jest przeznaczony na budowę domu pani Doroty Góry z Trzetrzewiny.
Można zakupić, zlicytować głównie obrazy przekazane przez sądeckich artystów, ale nie tylko obrazy, bo tam są różnego rodzaju vouchery, więc można sprawić komuś przyjemność albo też sobie, bo tych obrazów jest naprawdę dużo. Za co jesteśmy bardzo wdzięczni osobom, które nam przekazywały właśnie te wspaniałe dzieła.
dwudziestego pierwszego grudnia w Starym Sączu odbył się także koncert charytatywny i choć muzycy grali w trybie online, cieszył się dużym zainteresowaniem. Przypomnijmy, Fundacja Będzie Dobrze od kilku miesięcy prowadzi akcję budowy domu dla matki samotnie opiekującej się siedmiorgiem dzieci. Przez ten czas udało się doprowadzić budynek do tak zwanego stanu surowego. Jeśli warunki pogodowe na to pozwolą, wkrótce zostaną zamontowane okna i drzwi. Później przyjdzie czas na wewnętrzne prace wykończeniowe.
Bardzo byśmy prosili o wykonawców jeszcze, jeżeli chodzi o tynkowanie, bo to na pewno i na pewno malowanie, bo to są, bo to są prace i jeszcze, elektrycz, jeszcze elektryka.
Na koncie fundacji są zgromadzone fundusze, które przynajmniej w części pomogą wykończyć i wyposażyć budynek. Potrzeby są jednak ogromne.
Zbiórka nadal trwa, można wpłacać te pieniądze, można również przekazywać różnego rodzaju inne rzeczy, chociażby właśnie rzeczy, które wykorzystamy potem w wykończeniu samego, samego domu. I mam nadzieję, że ten rok będzie takim rokiem, który już zakończy cały ten etap i rodzina będzie mogła się wprowadzić do nowego domu.
Historia pani Doroty Góry z Trzetrzewiny jest dramatyczna. Kobieta w ciągu zaledwie jednego roku straciła zarówno męża, jak i syna. Z siedmiorgiem pozostałych dzieci mieszka w bardzo trudnych warunkach, zajmując jedno pomieszczenie z kuchnią.
Oni mają jedną sypialnię, natomiast ten mały śpi jak gdyby w kuchni razem z mamą. Natomiast uczą się przy jednym stole w systemie zmiennym, prawda? Czyli gdzieś tam jedna się pouczy, prawda? Reszta rodzeństwa czeka i potem następne. Dlatego to jest niezwykła, niezwykle zdyscyplinowana rodzina.
I jak dodaje Anna Pych, jeśli wystarczy środków finansowych i prace pójdą zgodnie z harmonogramem, rodzina będzie mogła się wprowadzić do nowego domu jeszcze w tym roku.